Hej, dzisiejszy filmik będzie filmikiem What's in my gym bag i pokażę Wam ogólnie to, co mam w torbie na siłowni. Jej, a czemu cały czas to mówię? W każdym razie wiem, że większość z Was chodzi na jakieś zajęcia po szkole, czy tam w szkole, jakieś WF-y, nie wiem, co Wy tam macie. Ale właśnie pytaliście się mnie, co ja zabieram w takie miejsca, na takie zajęcia, takie okoliczności, więc dzisiaj Wam pokażę. Zacznę od tego, że ta torba nie jest jakaś specjalna, wyjątkowa, profesjonalna, jest to zwykła torba szmaciana i to jest chyba Victoria's Secret, kupiona na lotnisku bez szału. Ale po prostu jest taka pojemna i jak nawet gdzieś wyjdę, to tak pasuje mi tak naprawdę do nie wszystkiego, co tam sobie założę. Dobra, więc pierwszą rzecz, którą mam, to szczotka. Jest to bardzo ważna rzecz, żeby później wyjść wyglądając jak człowiek, a nie jakby tornado przeszło Wam nad głową. Uważam, że to jest bardzo ważna rzecz, szczególnie jak jeszcze myjecie włosy w tym miejscu, gdzie chodzicie. Ja zawsze myję, więc... A do tego, jeśli chodzi o włosy, mam taką malutką odżywkę, to jest mini wersja odżywki Gliss Kur, to jest taka w sprayu. Ona jest świetna na rozczesywanie włosów, jeśli macie z tym problem czasami, jak nie wiem, wyjdziecie, nie wiem, czasami ja zapomnę rozczesać przed i później mam trochę problem, jak suszę włosy suszarką, więc używam tego. I tam szamponów nie ma, jest tylko taki żel do mycia, więc ja biorę ten, ponieważ jest dosyć mały. No i to jest ten Joanna Argan Oil szampon, no. Następną rzecz, którą biorę, to woda, ważna rzecz, nie? Bo tam, znaczy tam gdzie ja chodzę, to woda jest za 3 zł, więc to nie ma sensu, to o tym muszę pamiętać. Też biorę taką mgiełkę do ciała, to jest akurat z Body Shopu i nie wiem, jaki to jest nawet zapach, to jest liczi chyba. Kwiat liczi, coś takiego, już tego mam mało, ale to jest fajne, że jak wychodzicie, czy nawet wchodzicie, żeby tak trochę, wiecie, orzeźwić się tym i żeby ładniej pachnieć. Kolejną rzeczą, którą jeszcze biorę, to jest taka malutka kosmetyczka, w której mam takie rzeczy jak jakiś puder czy coś takiego, bo często mam tak, że nie wracam do domu od razu, tylko muszę gdzieś jechać na miasto, bo się z kimś umówiłam. A ja nie wiem jak wy, ja po prostu jak się zmęczę, to moja twarz okropnie wygląda ze względu na to, że jest po prostu taka przeczerwona, cała się świecę, teraz też się tak świecę. No i nie wyglądam najlepiej, po prostu jakbym dopiero się obudziła, albo bym taką średnią noc miała. Więc czasami po prostu jak gdzieś idę dalej, to na serio to mnie ratuje, bo później ludzie się pytają, czy jestem chora. Jeśli chcecie wiedzieć dokładniej, co mam na przykład w tym, to od razu Wam powiem, że mam taki puder z Sephory, mam taki podkład antybakteryjny z Flosleku, mam taki Chubby Stick od Clinique, on trochę nadaje kolor, ale jest nawilżający na usta.
Mam ten pędzelek do tego, do pudru i mam brązową maskarę, ponieważ czarna jest dla mnie za mocna i jeśli już coś, to wolę mieć brązową, bo ją mniej widać, ale za to trochę daje oczom coś takiego, więc no. A noszę słuchawki, bardzo ważna rzecz, bo wiecie, ja bez słuchawek bym tam nie przeżyła, ze względu na to, że ja nie umiem na przykład biegać i nie słuchać muzyki, bo to mnie tak nie umiem w tempie biegać i przeważnie chodzę tak szybko i to jest, no tak nie powinno być. Mam gumę do żucia zawsze, później noszę też zawsze jakiś kostium kąpielowy, ponieważ jak tam skończę to moje ćwiczenia wszystkie, wiecie, bieganie, to tam jest też sauna i basen, jacuzzi, więc czasami fajnie tak pójść, wiecie, tak, żeby tak wszystko tak wychillować. To jest bardzo fajna rzecz, ale dlatego zawsze biorę. Czasami nie pójdę, czasami pójdę. To na przykład w czym dzisiaj byłam, to jest, muszę to umyć, na serio, ale Jezu. <laughs> Ale w każdym razie miałam te shorty, to są takie z Topshopu, które ostatnio kupiłam, ale są wygodne i więc można w nich biegać. O ile można biegać, to są idealne dla mnie. I miałam taką zwykłą bluzkę z American Eagle i nic specjalnego. Po prostu są takie wygodne i nie wyglądam w tym tak źle. Ale na serio na razie chyba nie chcę inwestować w jakieś profesjonalne takie, wiecie, te, bo według mnie w większości bym okropnie wyglądała, jeszcze gorzej niż w tym. A te, co są takie ładniejsze i może lepiej bym w nich wyglądała, to są strasznie drogie. Mam buty takie, to są jakieś, nie jakieś, to są Nike Flywire, coś takiego. Na moim blogu napisałam, które to są dokładnie, ale są strasznie wygodne. I jak się biega, to tak jak na poduszkach, jakby się tak stawało i takie fajne, tak się można się na nich odbijać. I są strasznie lekkie, nie, więc są super wygodne. Też biorę skarpetki, bo przeważnie jak jadę teraz, jak jest ciepło, to w klapkach. Mam portfel, wiecie, że bo tam mam też moją kartę wstępu. Jak zawsze wracam z siłowni, to jestem głodna strasznie i staję tak naprawdę <laughs> zawsze w sklepie jakoś kupić coś do jedzenia, dlatego zawsze noszę torebki na zakupy. I mam telefon, i mam klucze i pilota do bramy. I to tyle. A więc to było wszystko, co tak naprawdę mam. Nie wiem, krótki ten filmik będzie jakiś, ale no. W każdym razie następny filmik to jest na pewno pakowanie do Paryża i teraz tylko mam dylemat, bo ma być zimno i nie wiem, co zrobić, bo nie mam długich spodni, jej. A jeśli macie inne propozycje na jakieś szybkie filmiki, jakieś takie vlogi, które mogę zrobić nawet jeszcze dzisiaj, to piszcie i zobaczymy, bo chcę jak najwięcej wstawić, zanim wyjadę, bo później nie wiem, jak to będzie, planuję coś wstawiać, ale wiecie, nigdy nie wiadomo, jak to będzie. No więc mam nadzieję, że Wam się spodobał i pa pa!